Mieczysław, znaczy prawie 40-letni samochód na taki zwykły olej z dyskontu, nieważne jakiego. Nie stosujcie tego masowo z tego względu, że dopadnie was każdy kurwa skurwysyński, <laughs> za przeproszeniem, instytut, każda urząd skarbowy, fiskus, wszyscy was dopadną, ponieważ żyjemy, wiecie, w jakich czasach nie wolności, tylko niewolnictwa. Także tylko dla testów. Nie wolno tego używać jako paliwa na co dzień z tego względu, że będziecie przestępcami. Wiecie, kraść miliony można, przelewać setki, miliardy na niepotrzebne rzeczy, ale jak wlejecie sobie, jak będziecie codziennie wlewać oleje do swoich samochodów, w sumie do tych nowych nie wlejecie, bo was tak i tak szlag trafi silnik. <laughs> Także testujemy i żeby nie było. Czy samochód pojedzie na takim czymś? To jest w tych czasach normalnie niemożliwe. Wlejąc to do nowoczesnych silników, chuj wam szczeli za przeproszeniem wszystko. Nie lejemy tego dużo, z tego względu, że to po co nam to? Dobra. Zamykamy zbiorniczek. Klapa. Będzie śmierdzieć frytkami. Ale cóż tam. Pozdrawiam. I nie bądź chuj. Cały nowy rok obserwuj. I wszystkiego dobrego dla wszystkich widzów. Za tysiące komentarzów dziękuję, za dziesiątki tysięcy polubień. Także jesteście super. Pozdrawiam serdecznie.